Początek siedemnastego wieku. Europa Wschodnia pogrążona jest w chaosie. Carstwo rosyjskie przeżywa okres zwany Wielką Smutą. Czas buntów, walk o władzę i zagranicznych interwencji. Rzeczpospolita obojga narodów postanawia wykorzystać ten moment słabości. W roku tysiąc sześćset dziesiątym niewielka armia Rzeczypospolitej rusza w głąb ziem ruskich. Na jej czele stoi hetman polny koronny Stanisław Żółkiewski, doświadczony dowódca znany z dyscypliny i chłodnej kalkulacji. Przed nim stoi zadanie niemal niemożliwe.
Pod wsią Kłuszyn polskie wojska natrafiają na ogromną armię rosyjsko-szwedzką. Siły przeciwnika liczą kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, piechotę, kawalerię, artylerię i oddziały najemników wyszkolonych według zachodnich wzorców. Żółkiewski dysponuje zaledwie około sześcioma tysiącami ludzi. Większość z nich to jazda, w tym elita husaria. Na pierwszy rzut oka starcie nie ma prawa zakończyć się sukcesem. Przeciwnik ma przewagę liczebną, silne umocnienia i nowoczesną piechotę uzbrojoną w broń palną. Ale hetman nie zamierza się cofać.
Żółkiewski wie, że zwłoka działa na jego niekorzyść. Im dłużej będzie czekał, tym większe będą szanse, że przeciwnik otrzyma kolejne posiłki. Zapada decyzja. Atak o świcie. Polskie wojska ruszają nocą, marsz jest cichy i wyczerpujący, gdy nad polem bitwy zaczyna się podnosić poranna mgła. Armia Rzeczypospolitej jest już gotowa do walki. Rosjanie i ich sojusznicy zajmują pozycje za płotami i prowizorycznymi umocnieniami. Piechota ustawia się w zwartym szyku, gotowa do prowadzenia ognia. Żółkiewski wydaje rozkaz.
Husaria rusza do ataku. Pierwsza szarża uderza w umocnienia. Konie przeskakują przez płoty. Kopie łamią się pod naporem. Atak zostaje odparty. W wielu armiach byłby to moment załamania. Ale nie tutaj. Hetman nie wycofuje husarii. Każe atakować ponownie. Druga szarża.
Trzecia! Czwarta!
Każda kolejna fala osłabia przeciwnika, piechota rosyjska i najemnicy oddają salwy. Ale z każdą minutą ich ogień staje się coraz mniej skuteczny, zmęczenie narasta. Szyki zaczynają się rozrywać.
Husaria!
Mimo strat nie traci impetu. To nie jest jedna decydująca szarża. To ciągłe, metodyczne miażdżenie przeciwnika.
W końcu następuje moment krytyczny. Jedna z formacji najemników załamuje się i zaczyna uciekać. Panika szybko rozlewa się na kolejne oddziały. Rosyjska kawaleria nie wytrzymuje presji i opuszcza pole walki. Husaria wdziera się coraz głębiej w pozycję przeciwnika. Wielka armia, która miała zmiażdżyć Polaków, rozpada się od środka. Po kilku godzinach walki bitwa jest rozstrzygnięta. Armia rosyjsko-szwedzka zostaje rozbita i zmuszona do odwrotu. Straty przeciwnika idą w tysiące zabitych i rannych. Po stronie Rzeczypospolitej poległych jest nieporównywalnie mniej, choć zwycięstwo okupione zostało ogromnym wysiłkiem i wyczerpaniem. To jedno z najbardziej zdumiewających zwycięstw w dziejach wojen. Skutki bitwy pod Kłuszynem są ogromne.
Po zwycięstwie wojska Rzeczypospolitej otwierają sobie drogę na Moskwę. Wkrótce polskie oddziały wkraczają do stolicy Carstwa Rosyjskiego. Po raz pierwszy w historii obce wojska zajmują Kreml. To moment, który na krótko zmienia układ sił w Europie Wschodniej. Bitwa pod Kłuszynem pokazuje pełnię możliwości husarii. Nie tylko jako formacji do jednorazowego uderzenia, lecz jako narzędzia długiej, wyniszczającej walki. To także triumf dowodzenia spokój, konsekwencja i wiara w wyszkolenie własnych żołnierzy pozwoliły Stanisławowi Żółkiewskiemu dokonać rzeczy, która wydawała się niemożliwa. Kłuszyn pozostaje symbolem momentu, w którym determinacja i odwaga zwyciężyły nad liczbą.